Witam. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić kolejną porcję żarówek. Konkretnie są to żarówki firmy White Energy, oczywiście diody diodowe, LEDowe, diody S M D L E D drugiej generacji. W przypadku tej żarówki diod tych jest trzydzieści sztuk, oczywiście gwint G U dziesięć. Sama żarówka pobiera półtora wata, odpowiednik według producenta piętnastowatowej żarówki. Bardzo skromne wyliczenia. Światło ciepłe, białe, trzy tysiące kelwinów. Światło, świecenie do dwudziestu pięciu tysięcy godzin. Zestaw zawiera trzy sztuki żarówek. Tak jak powiedziałem, powierzchniowe S M D. Konkretnie są to diody trzydzieści pięć dwadzieścia osiem dla wtajemniczonych. Producent przedstawia oczywiście pełną specyfikację żarówki, wysokość pięćdziesiąt pięć milimetrów, szerokość pięćdziesiąt milimetrów, napięcie dwieście trzydzieści woltów, dziewięćdziesiąt lumenów jedynie jasność świecenia. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Oczywiście postaram się Państwu również te informacje przedstawić. Żarówka spełnia oczywiście wymogi klasy energetycznej A. White Energy, technologia S M D, diody drugiej generacji, trzydzieści diod L E D. Sprawdzimy w praktyce, jak świeci ta żarówka. A tyle na razie słowem wstępu. Dziękuję za uwagę.